Tak, zachowuje się bardzo energetycznie, jak na początek swojego wejścia.
Owinięty w amerykańską flagę włoskiego pochodzenia. Mieszka w Chicago, tutaj ma wielu kibiców i jeszcze ich popędza. Jeszcze dopinguje, żeby jego dopingowali. Mike Mollo 3 razy przegrał w karierze. I proszę, Artur Szpilka się pojawia na zawodowych ringach od 2008 roku z dwuletnią przerwą na obóz wędrowny w Bieszczadach. Do dziś pozdrawia kumpli, którzy ciągle wędrują, a on sam na pamiątkę tych czasów w więziennym uniformie. Już Szpilka w ringu. Fiodor Łapin w narożniku.
Pojedynek, same emocje, które mu towarzyszą i ta otoczka emocjonalna przed walką jest, już zapowiada duże wydarzenia podczas tych 8 rund.
Ależ nagrzany jest też Mollo. Przed walką w wywiadzie dla Fight News mówił, że nie widzi w Szpilce nic specjalnego. Nieźle się rusza, ale nie ma silnego ciosu. Jak wyprowadza ciosy, odsłania się, lubi prowokować. Wiem, że to robił na konferencji prasowej w Polsce, ale ze mną niech nie próbuje tych numerów, bo albo oberwie, albo wezwę policję, ewentualnie będą interweniować moi kumple. I na pewno na trybunach jest wielu jego kumpli, ale też na trybunach wielu Polaków. Szpilka z odwrotnej pozycji. Szpilka też skoncentrowany. Trener Łapin mówił, że wygra ten pojedynek ten, który wykona w ringu to, co zostało przerobione na treningach. Ten, który nie pęknie, nie zrobi jakichś głupot.
Skoncentrowany Artur Szpilka na razie stara się utrzymać na dystans Mollo. Dobry atak, podwójny lewy prosty i owacje ze strony publiczności. Jak na razie Mollo nie może znaleźć odpowiedniego dystansu. Zbyt otwarty, lewy sierpowy nie dochodzi do celu i ponownie lewy prosty na tułów Artura Szpilki. Czeka, czeka, czeka Szpilka na kontrę. Kończy bardzo dobrze tym prawym sierpowym, bo tutaj również z tym ciosem jest duże zagrożenie dla Mike'a Mollo.
Dobrze, że nie rzucił się do bójki Szpilka. Spokojnie. Proszę, odszedł teraz.
Mollo odgrażał się, że po jego ciosach Szpilka nie będzie w stanie walczyć przez co najmniej 3 tygodnie, czyli odda walkowerem walkę z Krzysztofem Zimnochem, na którą czekają wszyscy polscy kibice boksu. No zobaczymy.
No tak, ale za długiego dystansu rozpoczyna atak Mike Mollo. Jest narażony na tą lewą kontrę Szpilki, tak jak w tej chwili lewy z dołu. Myślę, że jest to kwestia tylko czasu. Poza tym no, wykończył teraz lewym sierpowym. Pierwszy raz udało się Mollo skrócić dystans i lewy z dołu pod prawy łokieć Szpilki.
Liczony Szpilka, a zaczęło się od lewego sierpowego na górę. A więc sensacyjnie zaczyna się ten pojedynek. Szpilka liczony. Teraz klinczuje.
Bardzo chaotycznie, niebezpiecznie atakuje Mollo, ale jednocześnie
Rozcięty łuk brwiowy. Kontuzja jakaś Mollo. I atak, chyba to jest kontuzja lewego łuku brwiowego, nie widzimy tutaj.
ale Mollo
I teraz lewy sierpowy Szpilki zamroczony jest Mollo.
atakuje bardzo, bardzo odkryty. Po raz kolejny otrzymał bardzo mocny lewy prosty Szpilki bezpośredni,
Znakomita, rewelacyjna runda, no ale przegrana przez Szpilkę. Kontuzja lewego łuku brwiowego. O, to był właśnie ten cios, chyba w splot słoneczny, czy w wątrobę. Zobaczymy.
ale ściągnął prawą ręką Mollo Szpilkę do dołu, zadając cios i stąd reakcja sędziego. Uznał to jako cios, który był później konsekwencją knockdownu, ale pojedynek, same emocje, które mu towarzyszą i ta otoczka emocjonalna przed walką jest, już zapowiada duże wydarzenia podczas tych 8 rund.
Ależ nagrzany jest też Mollo. Przed walką w wywiadzie dla Fight News mówił, że nie widzi w Szpilce nic specjalnego. Nieźle się rusza, ale nie ma silnego ciosu. Jak wyprowadza ciosy, odsłania się, lubi prowokować. Wiem, że to robił na konferencji prasowej w Polsce, ale ze mną niech nie próbuje tych numerów, bo albo oberwie, albo wezwę policję, ewentualnie będą interweniować moi kumple. I na pewno na trybunach jest wielu jego kumpli, ale też na trybunach wielu Polaków. Szpilka z odwrotnej pozycji. Szpilka też Skoncentrowany. Trener Łapin mówił, że wygra ten pojedynek ten, który wykona w ringu to, co zostało przerobione na treningach. Ten, który nie...
Wchodzi tułów na lewą nogę. Wiadomo, że Mollo przy tym sposobie atakowania jest łatwy do skontrowania zarówno lewym prostym, jak i prawym sierpowym, bo nie przygotowuje ataku lewą ręką. Tutaj jeśli Artur zacznie częściej używać tego prawego prostego, na pewno jego ataki, szczególnie z kontry, będzie bardzo bardziej skuteczny.
No i przejmuje inicjatywę Szpilka.
Hey, keep it clean. Keep it clean.
Masz walczyć czysto. Przestrzega tym razem Mollo, sędzia ringowy Celestino Ruiz. Znakomicie odchodząc strzelił prawym i wpuścił w liny Mollo.
To jest jedyny sposób utrzymać agresywnego Mollo na dystans prawym sierpowym, zajstepem w prawo, trzymać środek ringu i precyzyjnie przygotowywać atak. Mollo może tylko szukać szansy w skróceniu dystansu i w tym trochę dirty boxing taki, żeby na co zwrócił uwagę już sędzia ringowy.
Don't punch. Don't punch. Step back. Step back. Step back. Let's go. Back.
Mollo trzy przegrane z pretendentem do Mistrzostwa Świata Dewarylem Williamsem, z Andrzejem Gołotą. Jednogłośnie na punkty i z Jamanem McClainem też na punkty.
No, zmienił taktykę Mollo w tej chwili. Atakuje z podwójnej gardy, stara się uniknąć tych precyzyjnych ciosów Artura Szpilki. Na prawy prosty na tułów Mollo, ale po tej gardzie opuszcza ręce, co wykorzystuje dosyć skutecznie Artur Szpilka. Lewy sierpowy.
Stop, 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 stop. Don't punch him. Don't punch him. Get back.
No dobra,
Nie popychaj. Znów kolejna uwaga do Mollo.
ale dobrze prowadzi ten pojedynek sędzia ringowy. Szybko reaguje.
Dobry prawy prosty i lewy na wątrobę. Nie wdawaj się. Artur w bijatykę. To, co mówił trener. Na dystans.
No, walka nabiera rozpędu, druga runda. A dobre akcje z jednej i z drugiej strony. Oczywiście Artur Szpilka jest tutaj bardziej precyzyjny. Przestrzelił co prawda w tej chwili ten prawy sierpowy. Jeśli Mollo będzie opuszczał ręce tak jak poprzednio, bezpośredni lewy doszedł do celu, zakrwawiona twarz Mollo, ta kontuzja chyba daje o sobie znać.
Stop, stop, stop. Get over it.
Konsultacja lekarza. Zupełnie zakrwawiony jest Mollo.
Na pewno rozcięcie łuku dosyć głębokie, ale myślę, że w tym miejscu, że lekarz powinien dopuścić do kontynuowania tego pojedynku. Co prawda nie mamy zbliżenia na ekranach, jak to wygląda. Dużo wazeliny było w czasie przerwy. No, pęknięcie jest dosyć mocne, szerokie. Chyba i z druga strona również, czego nie widzimy w tej chwili.
You know what? Give him a little more. If it does not get All right, turn around. Turn around. Turn around.
Jeszcze na jakiś czas mówi, że lekarz pozwolę mu walczyć. Zobaczy i potem zobaczymy. Końcówka. Kapitalnie lewym podbródkowym próbował Szpilka. Rzucił się do frontalnego ataku Mollo. Proszę, uderzył po gongu. Jest wściekły.
No, bardzo agresywne zachowanie ze strony Mike'a Mollo,
Pokazuje, że był prowokowany.
ale czas do roboty w tej chwili dla sekundantów i Cutmana przede wszystkim, a nie na gestykulowanie w środku ringu. No myślę, że Cutman powinien poradzić sobie. Tutaj jeszcze instrukcje ze strony sędziego.
W narożniku Mollo. Trener Donald Nicholson na zawodowych ringach walczy przez 10 lat, przegrał z Andrzejem Gołotą. Ósma runda TKO w 2003 roku. Popatrzmy jeszcze raz. Też przetrzymuje Szpilka.
No, Mollo postawił tutaj zdecydowanie na atak, ale te precyzja ciosów nie jest chyba najlepszą stroną tej ostatniej poprzedniej rundy.
We're going to keep it clean. Next time I'm disqualifying.
Macie walczyć czysto, jeszcze raz się to zdarzy i będzie dyskwalifikacja.
That's it.
Mollo podkreślał, że nigdy nie był na deskach w karierze, a Szpilka był w walce z Salisburym i mówił, że Szpilka ma większą gębę niż bokserskie umiejętności.
No, w tej chwili wydłużył Artur Szpilka dystans, przeniósł ciężar ciała na zakroczną nogę, stara się po podejściu skontrować prawa ręka. A no myślę skuteczna taktyka, natomiast no Mollo tutaj bardzo konsekwentnie próbuje zadać się lewy sierpowy, przestrzeliwuje prawy na tułów, kończy lewym sierpowym. Tutaj upatruje szansę trafienia Szpilki. No i przede wszystkim podwójna garda.
No i świetny prawy prosty. Przygotowuje grunt pod strzał z lewej. Jest lewy. Dobrze, że Szpilka nie daje się ponosić emocjom. Wydaje się, że boksuje na chłodno.
Teraz dobry lewy podbródkowy Artura Szpilki. Po raz kolejny prawy.
Szachuje tym prawym prostym.
Ta prawa ręka powinna właśnie tak jak w tej chwili częściej chodzić, to nie pozwoli rozwinąć ataku Mollo. No i w tej chwili otwarty atak ze strony Mollo, łatwy do skontrowania.
O, dostał straszliwy cios, proszę. Zachwiał się. Na niepewnych nogach tam oparł się o liny. Doping dla Szpilki.
To widać, brakuje tutaj odpowiedniego dystansowania. Mike'owi Mollo przejął kontrolę w trzeciej rundzie Artur Szpilka, lewy na tył po raz kolejny i kolejna konsultacja.
Konsultacje lekarskie. Publiczność chce walki, publiczność gwizdże. Ma nadzieję, że lekarz zezwoli walczyć Mollo. Mollo też chce walki.
You go. Look out, look out. Look, stay right there. Time in.
A więc jest walka. Z pochyloną głową niebezpiecznie atakuje Mollo. Znakomite są te prawe proste Szpilki.
Po raz kolejny lewy prosty również na tułów zadany przez Artura Szpilka, jest szybszy. Wyprzedza w trzeciej rundzie już ataki i próbę rozpoczęcia ataku Mollo. No, doskonały prawy sierpowy kontrujący Szpilki. Po raz kolejny w tej chwili.
Watch that elbow. Watch that elbow.
Uważaj na łokieć. Coraz wyraźniejsza przewaga Szpilki.
Tylko zdecydowanie, tak.
Runda dla Szpilki.
Bardzo dobre ataki, wykończenie akcji prawym sierpowym w tempo.